Cześć, z tej strony textir, witam was w pierwszym odcinku z portala. E, a więc na początek chciałem od razu tylko powiedzieć o tym, że no cóż no, przerwę akurat miałem dość długą. Jeszcze przed tym jak wrzuciłem odcinek z Pacify. E, więc postanowiłem, że teraz już będę chciał nagrywać regularnie, znaczy tak regularnie nie, ale tak, tak po prostu, aby co tydzień coś było. <clears throat> E, a że są wakacje, to postanowiłem, że roznamiętnię moje dupsko i spróbuję zmasować jakąś to, zmasować jakąś ilość filmów do końca wakacji. E, też właśnie zanim już zacznę nagrywać jakoś bardzo filmy, to będę musiał serię już z Pacify tam dokończyć z chłopakami, bo nagrywanie filmów z Borosiem to niełatwa sprawa. O mój Boże. <laughs> Nie, dobra. E, a więc zaczynamy od rozdziału pierwszego. Well. <clears throat> Więc tak z portalem to już mam dość głęboką przeszłość. Już kilkanaście razy go przechodziłem. Ale już trochę czasu minęło tak od kiedy ostatnio grałem. Hmm. Nie, przy... Kurde, nie, ale tą muzykę to ja zawsze lubiłem, co w radiu grała.
Hello, and again, welcome to the Aperture Science Computer Aided Enrichment Center.
To to jest najbardziej charakterystyczna rzecz portala.
We hope your brief detention in the relaxation vault has been a pleasant one. Your specimen has been processed, and we are now ready to begin the test proper. Before we start, however, keep in mind that although fun and learning are the primary goals of all Enrichment Center activities, serious injuries may occur.
Is appreciated.
For your own safety and the safety of others, please refrain from
Por favor, por
Stand back. The portal will open in three, two, one.
Okej. Więc zaczynamy. <clears throat> Ja to radyjko to postanowię tutaj nieść ze sobą. Chwila. Co? To się wyłączało kiedyś? Okej, dobra, nie. Ja już... Już mindfucka dostaję. Dobra.
Excellent. Please proceed into the chamber lock after completing each test. First, however, note the incandescent particle field across the exit.
Dobra!
This Aperture Science Material Emancipation Grill will vaporize any unauthorized equipment that passes through it.
Kurde. Nie. Ja, ja nie wiem, co ze mną jest, ale ja cały czas...
For instance, the Aperture Science Weighted Storage Cube.
Po prostu jak ona zaczyna gadać, to po prostu się wyciszam zupełnie. Po prostu mam w głowie takie zamknij ryj. No i to właśnie robię.
Dobra. To jest pierwszy mamy.
Please place the weighted storage cube on the fifteen hundred megawatt Aperture Science Heavy Duty Super Colliding Super Button.
Okej. No dobrze, więc dobra. Więc idziemy tutaj po cube'a. <clears throat> A, u, to trzeba położyć.
Perfect. Please move quickly to the chamber lock, as the effects of prolonged exposure to the button are
Nie, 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 bo to mnie za bardzo rozprasza. Da się... Nie da się dialogów <laughs> ściszyć. Oh, god damn it. Dobra, już.
not part of this test.
Będzie, będę z tym żył jakoś. Już, już się spróbuję przyzwyczaić. Chociaż takie łatwe to to nie będzie. Ale cóż. O Jezu. O Boże, ja w ogóle zapomniałem stoper włączyć. Bo akurat wyczucia czasu to ja dobrego nie mam. Czasami się dzieje tak, że odcinek trwa dłużej niż powinien.
You're doing very well. Please be advised that a noticeable taste of blood is not part of any test protocol, but is an unintended side effect of the Aperture Science Material Emancipation Grill, which may, in semi-rare cases, emancipate dental fillings, crowns, tooth enamel, and teeth.
Dobra już! Stul pysk. Kurde. Okej, dobra. Okej.
Very good.
I've got the power!
You are now in possession of the Aperture Science handheld portal device.
Dobra. No, a więc mamy portal Guna.
With it, you can create your own portals.
<clears throat> eee, która?
These interdimensional gates have proven to be completely safe.
Dobra.
The device, however, has not. Do not touch the operational end of the device. Do not look directly at the operational end of the
Nie, nie, mi się nie chce wierzyć. Ja, ja aż drugi raz spojrzę, aby się upewnić. Naprawdę nie.
device. Do not submerge the device in liquid, even partially.
Aż co ja się dziwię, jak to gra z dwa tysiące siódmego roku.
Most importantly, under no circumstances should you.
Oczywiście, że nie pomyśleli, kurde, o głośności dialogów. O Jezu. Dobrze. Więc czy GLaDOS się w końcu zamknie?
Please proceed to the chamber lock. Find the gap.
No nie. Okej. Chwila.
To ensure the safe performance of all authorized activities, do not destroy vital testing apparatus.
<laughs> Ja zawsze uwielbiałem to. Może kamerę można niszczyć.
For your own safety, do not destroy vital testing apparatus.
Okej, okej.
Well done. Remember, the Aperture Science Bring Your Daughter to Work Day is the perfect time to have her tested.
O, radyjko. Dobrze. <clears throat> Wiem też, że osiągnięcie jest chyba za zniszczenie tych wszystkich kamer.
Ja już jestem dość pewien, że... Nie, na pewno już ominąłem jedną. W pokoju co się Portal Guna brało. <clears throat> W ogóle przewiduję, że to będzie seria jakoś na trzy odcinki. Bo akurat jedynka to jakaś długa nie była.
Welcome to Test Chamber four. You're doing quite well. Certain objects may be vital to your success. Do not destroy testing apparatus.
Jaki? Dobra.
Vital testing apparatus destroyed.
A, nie da się. <clears throat>
Once again, excellent work. As part of a required test protocol, we will not monitor the next test chamber.
Ja, ja nie mogę już z tą grą.
You will be entirely on your own. Good luck.
Nie dość, że ja kurde nie mogę tu nic mówić, bo trzy czwarte czasu to naprawdę wszystko jest zagłuszane przez GLaDOS. Przecież to po prostu japy nie mogę otworzyć. Kurde. A Portal to już taka gra, w której ja nie mam zbytnio co komentować. Ej. Ale już nie tak, no. Rozumiem, że chamski jestem, no ale już... Ej. O, dobra.
Vital testing apparatus destroyed.
Hmm, co tu mamy? No, to tak trzeba. Nie, właśnie mówię, to jakaś długa seria to to nie będzie, a w portalu to...
Vital testing apparatus destroyed.
W portalu już tyle razy przechodziłem, że większość czasu to wygląda tak, że po prostu wchodzę do kolejnego pomieszczenia testowego, robię wszystko co trzeba, no i tyle. Ja już te dwa lata jakoś nie grałem, więc powinienem nie pamiętać aż tyle.
As part of a required test protocol, our previous statement suggesting that we would not monitor this chamber was an outright fabrication. Good job.
<laughs>
As part of a required test protocol, we will stop enhancing the truth in three, two.
Okej. Właśnie kamery... Nie, na pewno się niszczą, jak się przejdzie przez ten... Przez to pole... Pole... Galaktyczne? Gwiezdne? Oś gwiezdna? Nie wiem. I have no idea. <clears throat> Też będę chciał w ogóle jakoś nagrywać też więcej materiału z innymi.
Tylko tak na...
While safety is one of many Enrichment Center goals, the Aperture Science High Energy Pellet seen to the left of the chamber can and has caused permanent disabilities such as vaporization.
Nie! Nie no. Ja normalnie bym, kurde, już coś zrobił, aby to wyciszyć. Ale ja nie mam jak.
Please be careful.
Za chwilę to, kurde, tyle razy nie będę mógł mówić niczego, że już w ogóle nie będę pamiętał, co chciałem powiedzieć. Dobra, więc...
Unbelievable. You Subject name here.
No to ci...
must be the pride of.
Oh, come on.
Subject hometown here.
Don't do this to me. Dobra. Będę próbował nagrywać więcej materiału z innymi. Mówiąc z innymi, to tak nie z jedną osobą, ale tak też z kilkoma. Tylko że tu problem jest, bo kurde... Ja tam z Nikodemem i Borosiem szukaliśmy różnych gier, które razem można nagrywać.
Warning devices are required on all mobile equipment.
Głównie to horrory szuka-, horrorów szukaliśmy.
However, alarms and flashing hazard lights have been found to agitate the high-energy pellet and have therefore been disabled for your safety.
<clears throat> Bo to Boroś uważa, kurde, w jego taktykach biznesowych za coś zajebistego. Czego po prostu nikt nigdy nie nagrał. Gdzie ja mam... Chwilę, bo się znowu zamyśliłem.
Good. Now use the Aperture Science non-stationary scaffold to reach the chamber lock.
A, do... Dobra! Ja, ja już za dużo myślę nad tym, kiedy mogę mówić, niż co mam robić. Ah. Dobra. What the fuck? Czemu tak ścięło? <clears throat> Hmm. Okej. Ja, to, ja nie wiem w ogóle za bardzo, co w ogóle mówić podczas grania w portala. To wygląda tak po prostu, że ja się skupiam, gdzie mam co postawić i już. I przez to to ja <laughs> zapominam w ogóle o gadaniu. O Jezu. O! Dobra, napiłem się. Można iść dalej.
Please note that we have added a consequence for failure. Any contact with the chamber floor will result in an unsatisfactory mark on your official testing record, followed by death. Good luck.
Czyli inaczej upalę sobie dupsko kwasem, rozumiem. Dobrze, więc co tutaj? E, tak. O, what the fuck? A i teraz... Tam. Dobra. No to się już chyba... Okej, doszło, doszło. Ale ja nie doszedłem tam. Ach.
Dość taka nieprzejrzysta ta tekstura. Dobra. <clears throat> A właśnie. E, w ogóle też może będę nagrywał jakieś tam mody do Half-Life'a. Czy Half-Life'a samego będę nagrywał, to... Tak nie wiem. Jedynie jedynkę, bo jedynki to jakoś nigdy nie przeszedłem, po, poza tym i tak nic nie pamiętam za bardzo stamtąd.
Very impressive. Please note that any appearance of danger is merely a device to enhance your testing experience.
Tak, doznania moje są już bardzo dobre podczas, podczas testów. <clears throat> Więc dziękuję już bardzo. Okej. Ej, bo ja się zastanawiam tak nad tym, czy czasami nie skrócić tego czasu trwania odcinków.
The Enrichment Center regrets to inform you that this next test is impossible. Make no attempt to solve it.
<laughs> Okej. Mm, okej. Okej, dude. I've got it. <clears throat> O jest.
Fantastic. You remain resolute and resourceful in an atmosphere of extreme pessimism.
Może telefon prawie wygasł. O, kurde. Właśnie też od razu mówię, że śpiący mogę być podczas nagrywania tego. E, bo w tej chwili jest u mnie dwudziesta trzecia trzydzieści. Aż w porównaniu do tego, do której wczoraj siedziałem, to to już to, to nic nie jest.
Hello again. To reiterate, previous momentum.
Oh, stop it. Just shut up already. Dobra. I siup.
Spectacular.
Dobra.
You appear to understand how a portal affects forward momentum, or to be more precise, how it does not.
Ehe, dobra, dobra, jasne. Mm. Ty się, dobra, jest tu portal. Czyli tak. I tak.
Momentum, a function of mass and velocity, is conserved between portals. In layman's terms, speedy thing goes in, speedy thing comes out.
<clears throat> O jest. Okay, that was fast. <clears throat> Dobra. <clears throat> E, w ogóle Pacify tego... Co ja o Pacify mówię? Ale skoro już mówię o Pacify, to właśnie tego. Kiedy przejdziemy to w końcu tam razem, to, to nie wiadomo.
The Enrichment Center promises to always provide a safe testing environment.
Bo to kurde jest zbyt trudne <laughs> dla nas.
In dangerous testing environments, the Enrichment Center promises to always provide useful advice.
Ja nie wiem tam. O Boże.
For instance, the floor here will kill you. Try to avoid it.
No tak, dupsko mi sobie spali. Uuu, dobra, ale mam już tego, dostęp do dwóch portali. Kurde, nie. Kiedy, kiedy zaczynałem nagrywać to, to myślałem, że to będzie seria, w której bardziej będę gadatliwy, ale... Guess not. To nie takie łatwe. Dobra, ja teraz jak tutaj mogę, to się napiję. O, fuck. Dobra. O! Co się dzieje? Eee, o Boże, teraz muszę czekać. Zawsze mi to irytowało. Czego mi to będzie? A jak to było? O, chyba poleci. Poleci? Nie poleci. Wleciało? Nie wleciało to. O, come on. Dobra, teraz. O mój Boże! Naprawdę. Ja normalnie. Nie mogę. Nie wyrabiam w ogóle z tym, co się dzieje. A, dobra. A, tu mogę patrzeć. Szkoda, że dopiero teraz się skapnąłem. I co teraz? Może jak ja tej gry nienawidzę. No, czekać i kurde, jeszcze dłużej czekać. No, come on. O, bo... O, nie, ja, ja to normalnie nie myślę. Chwila, dobra, ale porusza się na szczęście ta platforma nadal. Nic się nie stało, tylko tam błąd popełniłem jeden. Tak lepiej będzie. Okej, dobrze, idziemy. A raczej jedziemy.
The device has been modified so that it can now manufacture two linked portals at once.
Okej. O, what the fuck. O.
As part of an optional test protocol, we are pleased to present an amusing fact.
A nie, dobra. Tu mogę, ale...
The device is now more valuable than the organs and combined incomes of everyone in
Subject hometown, here.
Okej. Pewnie dobra, postawienie. <clears throat> Dobra. Ja, ja zupełnie nie wiem, co mam mówić. Po prostu gram w portala. I co? Kurde. Ja o wiele bardziej myślałem, że będę miał tutaj co mówić, ale guess not! Może podczas grania w dwójkę będę miał co mówić. Ile będę ją nagrywał. Chociaż tam jak mówiłem, że dupsko sprężę, to raczej może nagrać jeszcze do końca wakacji.
Get fling yourself.
O, skater mnie męczy.
Fling into space.
Wyrzut. Dobrze. Tak i tak. Ach, coś zaczyna mi się... Zaczynam myśleć, że to będzie na dwa odcinki. Patrząc na to, jak mi to idzie. O, czy ja, co się dzieje w ogóle, bo znowu... <clears throat> Pustką mi w głowie zaświeciło przez chwilę. Dobra, tutaj to... Oh, I fucked up. I really did. Dobra. Or maybe not. Dobra. Okej. Poszło dość płynnie. O Boże. Dobra. <clears throat> Hmm. Jakbym nagrywał to z kamerką, to bardziej interesujące by było. Tylko no niestety kamerki na razie nie ma.
Now that you are in control of both portals, this next test could take a very, very long time. If you become lightheaded from thirst, feel free to pass out. An intubation associate will be dispatched to revive you with peptic salve and adrenaline.
A, dobra, jasne.
Ta, z chęcią zemdleję. Dobra. Nie, to już...
Vital testing apparatus destroyed.
trzydzieści trzy kamery trzeba zniszczyć. Uuu, dość sporo. Nie wiem, co tu się dzieje. Tu ma być to. To zacznę teraz <clears throat> się ruszać. Biorę cuba. Schodzę. Piu, piu, łabadu i siup. I dziękuję. Chwila. O ja pierdzielę. A! Okej, dobra. Nie, takie piu, piu, pi, siup nie było. Nie, jednak nie. Eee, piu, piu. A jednak jeszcze raz piu. Kurde. Tu. Siup. Łabadum.
As part of a previously mentioned required test protocol, we can no longer lie to you. When the testing is over, you will be missed.
Okej. Cieszę się, że są ze mną szczerzy. Bardzo mnie to cieszy. <clears throat> Dobra. Czternasty już test.
All subjects intending to handle high-energy gamma leaking portal technology must be informed that they may be informed of applicable regulatory compliance issues.
Do, dobra, dobra, ju, już. Już poczekam.
No further compliance information is required or will be provided, and you are an excellent test subject.
Dziękuję bardzo za komplement. A więc tak. Na ten moment będę kończył. <clears throat> Nie, tutaj w kolejnym odcinku, nie wiem już czy ostatnim, czy przedostatnim, ale na pewno w kolejnym będziemy przechodzić ten oto test oraz te dalsze. No. Więc to na tyle. Żegnajcie, na razie.